Witam serdecznie wszystkich. Antoni Jankowski, Dobry Lot Polsko. Chciałbym do Państwa zwrócić się z takim filmikiem, który będzie dotyczył podsumowania wystawy ogólnopolskiej w Katowicach, która się odbyła w tym miesiącu. Chciałbym w moim imieniu i w imieniu Andrzeja Marko i Marka Gadzińskiego podziękować Wam wszystkim za tak liczne przybycie na nasze stoisko numer sto czterdzieści cztery. Bardzo, bardzo dużo ludzi przybyło na nasze stoisko. Jesteśmy bardzo zadowoleni w ogóle z, z atmosfery, jaka była na stoisku. Nie, nie spodziewaliśmy się, że będzie tyle ludzi i w ogóle takie będzie zainteresowanie naszym stoiskiem. Powiem szczerze, że no, było sześćset procent więcej ludzi niż w zeszłym roku. No, no, może przez te filmy nasze i w ogóle, nie wiem, może też przez produkty, które dla gołębi oferujemy, jak minerały, czy też te produkty doktora Mariena, czy też gołębie, jakie oferuje kolega Andrzej i Marek. No i ja tam też w niewielkim stopniu zawsze coś tam na wystawę przywiozę. W tym roku wystawę możemy uznać za super świetną, naprawdę udaną, znakomitą. Cóż bym mógł powiedzieć, gołębi zostało sprzedanych około sześćdziesięciu, zostało tam kilka gołębi od kolegi Andrzeja i od kolegi Marka. E, moje gołębie zostały sprzedane wszystkie. E, miałem ze sobą sześć gołębi od Alberta Hendricksa i trzy gołębie od Ediego Schrovena. Wiadomo, nie były to tanie gołębie, ale się sprzedały. W niedzielę ostatni gołąb został sprzedany chyba o godzinie jedenastej, a tak to wszystkie pozostałe zostały sprzedane do soboty, do wieczora, także uważam, że w miarę poszła ta sprzedaż. Klienci byli zadowoleni, cieszyli się z zakupów, podobały im się gołębie, to jest najważniejsze. <clears throat> Bardzo dużo ludzi z Was przychodziło do nas na stoisko, dziękowało nam za gołębie z zeszłego roku, sprzed dwóch lat, sprzed trzech lat. Dziękujemy bardzo za zaufanie. Naprawdę dla nas to jest wielkie wyróżnienie, że można było usłyszeć tyle, tyle. Jeszcze tyle w życiu pochwał nie usłyszałem, co na tej wystawie przez całe życie, co na tej wystawie usłyszałem. Tyle ludzi, co przychodziło do mnie na, na stoisko. <clears throat> No tu przepraszam, bo pies przeszkadza. Na stoisko chce się bawić. <clears throat> Na stoisko przyszło tyle ludzi, co dziękowało za filmy w internecie, które na przykład ja nagrywam, czy też dziękowało za minerały, które produkujemy, czy też inne rzeczy. Też ludzie dziękowali za yy, yy, produkty yy, które przywiozłem. No też to było bardzo, bardzo miłe z ich strony. Dziękowali też również za fi- no, filmy w internecie mówiłem. Dziękowali za wcześniej zakupione gołębie u kolegi Andrzeja i u kolegi Marka, gdzie wpis- gołębie się spisuje, spisują się w Polsce znakomicie w wielu, wielu miejscach, co świadczy o tym, że praca Andrzeja i selekcja tych gołębi do rozpłodu, jakie Andrzej sprowadza, nie poszła na marne i tak samo pomoc przy tym i praca Marka. Także dziękujemy hodowcom jeszcze raz za zaufanie. Cóż bym mógł powiedzieć, nie nagrywałem tego podsumowania tak długo, ponieważ byłem chory, miałem czterdzieści stopni gorączki, naprawdę teraz przez cały tydzień miałem czterdzieści stopni gorączki i w niedzielę mnie złapało ta gorączka. Nie pojechałem w niedzielę prosto do domu z wystawy, tylko zostałem jeszcze na jedną dobę w hotelu, kupiłem sobie leki, antybiotyki i się leczyłem do poniedziałku, do godziny dziesiątej rano i wyjechałem po prostu do Belgii, bo wcześniej nie byłem w stanie kierować, wierzcie mi, bo jeszcze w życiu takiej temperatury nie miałem jak, jak na wystawie. Nie wiem, czym to było spowodowane. Żadnego kowida, niczego innego i innych takich głupstw nie miałem. Nie wiem, może jakieś przeziębienie poważne, czy też wirus, grypa, ale jakoś sobie z tego wyszłem, wykaraskałem się. Chciałbym też również w moim imieniu, w imieniu też kolegów Marko i Gazińskiego podziękować Wam za prezenty, które otrzymaliśmy od Was różnego rodzaju upominki, alkohole, chociaż ja nie piję, słodycze, grzyby, różne inne rzeczy, miody, kity pszczele, w ogóle inne tam, co poprzynosiliście nam w podziękowaniu za materiał lotowy i rozpłodowy, jaki Wam sprzedaliśmy w ostatnich paru latach, za produkty, też za minerały. Naprawdę jesteśmy w szoku. Dziękujemy bardzo za te wszystkie produkty z tego miejsca. <clears throat> Ja dziękuję w moim imieniu, w imieniu kolegów Gaziński i Marko. Również chciałbym z tego miejsca pozdrowić kolegów Norków z Rybnika, którzy byli na wystawie, z którymi kupę lat się koleguję. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Kolegę Jacka Buchtę, Karola Paszka, którzy mnie odwiedzili, Tokarczyków i innych znajomych, których może nie wiem, kolegę Bacha Garczyńskiego, kolegę kolegów Szpondowskiego, czy też innych. Oczywiście też chciałbym podziękować za bardzo miłe przyjęcie, za bardzo miłą imprezę i w ogóle za rozmowę, za poznanie się w ogóle z hodowcami oddziału Lubsko. Pozdrawiam oddział Lubsko, pana Dziurzyńskiego, Regułę i wszystkich tych panów, którzy siedzieli w tym pokoju. Nie pamiętam ich wszystkich imion, ale atmosfera, miejsce w ogóle, Impreza, jedzenie, inne rzeczy, coś niebywałego, atmosfera, przyjęcie mnie w ogóle tam. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Może w przyszłym roku też Was odwiedzę, bo jak jest taka atmosfera, to czemu nie skorzystać. Pozdrawiam też również kolegów e, Bergerów, Macieja i, i e, jego brata Dawida. Pozdrawiam też Rafałka, ze ich kolegę, oni wiedzą kogo, a Rafał, Ciebie też pozdrawiam. Perdocha, przepraszam, że nazwisko używam, ale Rafałka Perdocha pozdrawiam, mojego kolegę. No, fajnie naprawdę z Wami się było y, spędzić ten czas y, na wystawie. Również chciałem pozdrowić y, kolegę Matle Adama i jego żonę, podziękować im za prezenty. Y, Kolegę no, Sebastiana Bacha już wymieniałem, Garszyńskiego, kolegę, y, <clears throat> kolegę Buchtę. Podziękować chciałbym również rodzinie Dudek z Żar, o ile się nie mylę, panu Marcinowi i pani Ewie za prezent, za grzyby, w ogóle za te prezenty. Moja żona też się dołącza do tego. Bardzo dziękuję za te prezenty, naprawdę coś pięknego, super. Dziękujemy Wam od serca naprawdę, bo e, powiem szczerze, że takie rzeczy to są miłe, chociaż nie jesteśmy osobami tam ja, czy na przykład moja żona, czy kolega Gadziński, Marko, że oczekujemy od Was prezenty, nie oczekujemy od Was jak najbardziej prezentów. To miłe z Waszej strony, że nas obdarowaliście tymi prezentami. Bardzo nam nawet, powiem szczerze, że trochę głupio było. E, bardzo dziękujemy z tego miejsca. Bardzo nam się na pewno zrobiło z tego powodu e, ciepło na sercu, z takich, a nie innych prezentów, w ogóle z sytuacji, jakie miały miejsce na wystawie. Naprawdę za te miłe słowa i w ogóle wszystko bardzo, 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 bardzo Wam dziękujemy. Naprawdę atmosfera u nas na stoisku była, jak widzicie, może nie do końca w porządku, bo był lekki, może nie chaos. No chaos można powiedzieć, że nie, ale wszystko się działo naprawdę w takim tempie, że ja nie ogarniałem po prostu tego. Ja nawet już w pewnym momencie byłem tak zmęczony, że kolega się mnie zapytał, jak się nazywam, czy pan Jankowski? Ja mówię, nie, mówię, ja, ja, ja Jankowski, mówię, nie, mówię, bo się pomyliłem, bo już naprawdę ja myślałem, że, że <clears throat> nie zrozumiałem po prostu jego pytania, byłem taki zmęczony już w sobotę wieczorem, że była z tego kupa śmiechu, ale naprawdę powiem Wam szczerze, że mile nas zaskoczyliście. Wystawę uważamy za super udaną. Zapraszamy Was. Aha, zapomniałem jeszcze, chciałem pozdrowić kolegę Zenka Smugura. E, e, zapomniałem też o kolegach z oddziału, e, oddziału e, Gdańsk, co zawsze ich pozdrawiam. El Kopyto Was pozdrawia. Gdańsk, pamiętam o Was zawsze.
Jesteście, jak to się mówi, moimi największymi fanami, <laughs> jakby to powiedzieć, ale bardzo, bardzo Wam dziękuję też za te miłe, ciepłe słowa i tam pozdrowienia i w ogóle. E, ogólnie wystawa była cudowna. W ekipę Volantora chciałbym pozdrowić, z którymi współpracuję i sprzedaję ich produkty w Irlandii, Anglii i w Belgii i Holandii. Naprawdę e, wasze stoisko to było chyba jednym z najbardziej okupowanych. Produkty wasze też są super, fajnie, atmosfera, mili ludzie, naprawdę miło było poznać panią Marcelinę i, i, i resztę ekipy tam państw, pa, panów Bućko i tych innych, którzy tam pracowali. Naprawdę bardzo fajni, życzliwi ludzie. Miło było was poznać, mimo że tylko się znaliśmy z tego, jak to się mówi, z, z telefonów, z WhatsAppa i z załatwiania tych spraw właśnie takich typowo biznesowych. Bardzo chciałbym podziękować też firmie Polmark za miłe przyjęcie, za pokazanie karm. Szkoda, że te karmy wasze nie ma, nie ma w Belgii. Używam wasze produkty inne z firmy Polmark, wyposażenia głównie do gołębnika, bardzo dobre, chwalę. Tak samo chciałbym pozdrowić firmę Tolisana, Tolisan za miłe przyjęcie na stoisku. Fajnie było na tym stoisku, naprawdę chapeau bas. Produkty Tolisana uważam, że chyba są najlepsze na świecie według mnie. Mogę, bo nie musicie się ze mną zgadzać, bo każdy ma tam inne wypróbowane marki. W innych markach się e, zaopatruje. Ja uważam, że według mnie Tolisan jest najlepszą firmą na świecie. Bardzo dziękuję za produkty, za gościnę, za miłą rozmowę. Chciałbym również też pozdrowić, bo bym zapomniał, ekipę Owigora i Benzinga, pana Darka i resztę pana Daniela z Benzinga. Oczywiście kolegę Tomasza z Wikinga ze Szwecji, którego e, też pozdrawiam. Grubcio, pozdrawiam Cię. To mój brat syjamski ze Szwecji, Chrysiuk, pozdrawiam Cię. Bliźniak syjamski, się śmiejemy. Bardzo dobry kolega, mój sympatyczny. Dziękuję bardzo za miłe przyjęcie, że, że mogłem Cię w końcu poznać. Bo przez tyle lat rozmawialiśmy, a nigdy nie mieliśmy okazji się zobaczyć. Chciałbym pozdrowić również pana Mrowcę Pawła. Pamiętam o tych dwóch młodych, co panu obiecałem. Z linii Sagan oczywiście. Jak nie, w tym, nie, te, nie z tego lęgu, to z następnego albo y, po następnym z trzeciego lęgu panu uszykuję. Pamiętam o tym. Y, nie mam tutaj tego zeszytu. Albo bym musiał pokazać ten zeszyt, ale nie, nie mam, nie mam go tutaj, bo nie chcę mi się teraz iść, bo musiał iść na dół do biura do, po zeszyt. E, wiem, zapisaliśmy na, na, na kartce, się śmialiśmy z panem Pawłem. E, zapisałem, że po prostu mu obiecałem te, obiecałem mu te gołębie, podpisałem się ja i pan Mrowca i zrobiliśmy zdjęcie, żeby wszyscy e, pamiętali o tym. Bardzo dziękuję właśnie rodzinie Mrowcy za takie ugoszczenie na tym stoisku u nich. Naprawdę góralska biesiada, jedzenie, wszystko pyszne, normalnie czułem się jak u siebie w domu, można powiedzieć jednym słowem. Naprawdę super ludzie, wspaniali ludzie, pan Mrowca i jego żona. Żonę też pozdrawiam, syna też pozdrawiam, naprawdę dziękuję wam z całego serca za takie miłe powitanie na waszym stoisku. Przepraszam, że tylko godzinkę z wami posiedziałem, czy czterdzieści pięć minut, ale wiecie, że był kocioł straszny na tej wystawie. W przyszłym roku postaram się posiedzieć z wami troszkę dłużej. Odwiedzę was, zrewanżuję się też za te pyszne jedzenie, to, to ja też coś przywiozę takiego tradycjonalnego, może z, od nas z ziemi lubuskiej. Z kogo jeszcze mógłbym tam pozdrowić z wystawy, żebym nie zapomniał. No kolegów, których widziałem, wszystkich hodowców, którzy mnie znają, co widziałem, to też pozdrawiam. Także to by było takie podsumowanie wystawy. I teraz takie małe ogłoszenie. Na początku, w drugiej połowie marca albo na początku kwietnia będę przywoził produkty doktora Mariena. Jeśli ktoś by chciał zamówić, to może już teraz złożyć zamówienie, nie ma problemu. Produkty doktora Mariena będę przywoził w drugiej połowie marca lub pierwszy tydzień kwietnia. Przywiozę yy, znowu yy, produkty Mariena i będę je wysyłał pocztą. Do Gorzowa Wielkopolskiego przywiozę do mojej rodziny i yy, z tego miejsca będę wysyłał pocztą po wszystkich hodowcach. Od razu po przyjeździe przyjadę w piątek, przywiozę produkty, zapakuję w sobotę, a w poniedziałek będą wysyłane po całej Polsce. Czyli jak ktoś będzie zainteresowany produktami doktora Mariana, to zapraszam pod numerem siedem dwa jeden trzysta dwadzieścia cztery pięćset jedenaście, siedem dwa jeden trzysta dwadzieścia cztery pięćset jedenaście. Potem przywiozę te produkty w lipcu przed lotami młodych, na początku lipca i znowu potem przywiozę je na wystawę, albo no na wystawę, bo potem już raczej nie będą potrzebne, chyba że ktoś tam będzie musiał sobie po prostu kupić trochę więcej, jeśli, jeśli używa w okresie pierzeniowym minerały, czy też kondycyjny, kondycyjny pulwer, to może sobie zamówić na przykład w lipcu i potem na wystawę, tak jak w tym roku, tylko że w tym roku na wystawie będę musiał to inaczej po prostu zrobić. Wezmę po prostu ze sobą jakiegoś kolegę, który będzie stał tam przy samochodzie i wydawał wam cały czas te produkty, żeby tak było najlepiej. Także to by było na temat produktów doktora Mariena i na temat wystawy. I ostatnim takim niuansem jest to, że będą gołębie młode na sprzedaż od kolegi Marka Danynsa, który bardzo dobrze leci w East Flander, miał asy narodowe, nie, asy narodowe w tym roku bardzo dobrze poleciał, jego chyba najlepszy sezon w życiu. Będą młode gołębie na sprzedaż z jego hodowli w cenie od stu do osiemdziesięciu euro za sztukę, tak mniej więcej w tych granicach. Ktoś będzie na wiadomo więcej, to na pewno wszystkie będą po osiemdziesiąt euro. I na początku marca, koniec lutego będą gołębie od Berta Brauwersa też po osiemdziesiąt euro, który którego gołębie zrobiły taką furorę między innymi w oddziale Gniechowice i w innym oddziale jeszcze w Polsce, gdzie hodowcy tymi gołębiami zdobyli tytuł mistrza oddziału i byli w trójce. Jeden kolega był w trójce chyba w okręgu, a drugi kolega był nawet w trójce w regionie u siebie. Także jeśli ktoś będzie zainteresowany, będą też młode od nich na sprzedaż. Jeśli ktoś chce kupić, to najlepiej jakby już teraz dzwonił i zamawiał, ponieważ wierzcie mi, że telefonów jest tyle, że ja nie jestem w stanie was wszystkich zadowolić i obsłużyć. I co bym mógł jeszcze powiedzieć, ci, którzy się pytali o gołębie Henry Flomansa z linii Hurricane, będą na sprzedaż dwadzieścia młodych w maju w cenie trzysta euro za sztukę. Na tą chwilę z tych dwudziestu młodych zostało chyba dwanaście, o ile się nie mylę. Także kto pierwszy, ten lepszy. Także jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam pod numerem siedem dwa jeden trzysta dwadzieścia cztery pięćset jedenaście, siedem dwa jeden trzysta dwadzieścia cztery pięćset jedenaście. Będą też gołębie od innych hodowców. Proszę obserwować kanał, subskrybować, łapkę w górę dawać, jak Wam się podoba. Jak Wam się nie podoba, to łapkę w dół. Także zapraszam do kontaktu, do obserwowania. Na bieżąco będę dodawał komunikaty, filmy, inne rzeczy. Niedługo nagram w kilku paru, w kilku paru bardzo dobrych hodowlach filmy typowo instruktażowe z, z ich metodami lotowania, prowadzenia gołębi u kilku wybitnych hodowców. Obiecuję Wam to, bo obiecałem, będę teraz miał trochę lżejszy terminarz, planning, także będę mógł to dla Was nagrać. Także dziękuję wszystkim za wystawę, dziękuję wszystkim za zakupione gołębie w zeszłym roku w moim imieniu, kolegów z Belgii, z Holandii, od których zakupiliście gołębie. Nie będę wszystkich wymieniał, bo ich jest naprawdę bardzo dużo, ale ogólnie wszystkim klientom dziękujemy bardzo za tamten rok i za, bo, i, i, i za wystawę, bo ogólnie, jak to się mówi, wystawa zawsze zamyka poprzedni rok. Tak u nas jest po prostu, że dziękujemy za poprzedni rok, za poprzedni sezon. Także dziękuję Wam z całego serca w imieniu moim, w imieniu kolegi Marka Gadzińskiego, Andrzeja Marka, Andrzeja Marko, przepraszam, także pozdrawiam wszystkich. Antoni Jankowski, Dobry Lot Polsko.